To nie był ten. Nie wiem, jaki teraz jest ten
Tak, to był z numerem 7 El Fado, tam konie weszły nie w kolejności.
No właśnie. No siódmy był, ale...
Z numerem 7 ogłaszamy wyniki z konia z numerem 7.
A w
Czy to się zgadza?
takim razie to wcześniej pokazywał Szymon. To był ten sam, czy nie, to był inny.
Nie no, teraz piątkę pokazuje Szymon.
No dobra, ale piątka już było też
Wynik konia numer 5
gniada, albo to był jeszcze jakiś inny gniady.
41,17. Teraz występował z numerem 7 następny występował, tak?
No, już
Niech oni się lepiej nie biorą więcej za organizację takich pokazów, bo to już...
Widziałem sobie.
początek, ale już tego nie przeczytałam. Szymon pierwszy raz na plecach w ogóle dwa numery.
No tak, ale nam tutaj wprowadza tu pewien... Podajemy wyniki ogiera El Fado po VH Justice od Enia po Extern, wyhodowany przez stadninę ZPH Strusinianka. Prowadził Gerard Kurz. I teraz poproszę o wyniki za typ 8,5, 9, 8,5. Głowa, szyja 8,5, 9, 8,5.
To jest ten
Kłoda
U nas są te ogiery jakieś. Tam stał ten młody po Marwanie.
7,5, 6, 7,5.
Kanek? Kojarzysz?
Nogi 6, 5,5, 6.
Nie, tak się patrzę.
Ruch
Ale jakiś bufet, czy jakiś deficycie, jakaś kawa gdzieś. Nie, no po prostu.
7,5, 8, 8,5.
No to teraz mam szóstkę na plecach.
Były to wyniki ogiera El Fado.
Jestem wzruszona.
ZPH Strusinianka jest hodowcą. Ja poproszę ringmastera, żeby informował mnie, kiedy konie nie wchodzą w kolejności, bo ja tutaj
Ja i taka jakaś inna panienka dziwna. Ja nie wiem, on się trzy razy będzie pokazywał?
koń z numerem 6 to był Espimar po Marajj od Espinezja po Psytadel.
To był z szóstym czy z piątym?